Witam kolegów ponownie. Dzisiaj chciałbym przedstawić gołąbki z linii Hansa Hirna, które posiadamy na naszej hodowli, które w ostatnich latach przyniosły nam naprawdę dużo radości. W pierwszej kolejności przedstawiam samca o numerze PL 055 15 55 44, który w swojej karierze lotowej na 11 wkładań zdobył 11 konkursów, 5 w lotach młodych, 6 w lotach gołębi dorosłych, zdobywając również pierwszy konkurs na oddział. Jest to samczyk, który w ciągu 2 lat naprawdę wyhodowano niedużą ilość młodych wydał z samiczką o numerze 55 10 5 młódków, 5 gołąbków, które zdobyły 5 razy pierwszy konkurs w trzech różnych oddziałach, w tym także pierwszy konkurs na rejon w Niemczech u kolegi Rico Weisheit, co mnie bardzo cieszy. Tak wygląda ten samczyk. Jest jego skrzydełko. Tak jest ten samczyk zbudowany. Pomimo tego, że w tamtym roku naszej hodowli źle się działo, wyhodowaliśmy dwa młódki czerwcowe. Jeden z nich zdobył pierwszy konkurs na oddział, a drugi młódek z gniazda dwa razy czwarty konkurs na oddział. Jest naprawdę chyba jedna z najlepszych par na naszym gołębniku. To jest samczyk, a tutaj jest wspomniana samiczka 55 10. Tak się te gołąbki prezentują. Kolejny samczyk, również z gołębi Hans Hirna, bardzo szybki, wydaje super szybkie gołębie. W 2019 roku roczna samiczka, pierwszy konkurs na oddział z 340 km. Numer samicy 5139, można to sobie sprawdzić. Gołąbek również z 15 roku. Akurat on jest parowany na deklaczkę od pana Maćka Wudzika. Już ją pokazuję. To jest ta samiczka, tak się prezentuje. Super oko rozpłodowe. Z tej pary jestem bardzo zadowolony.
I na pewno nie będę ich przeparowywał. I ostatnia para z gołębi Hansa Hirna. Samczyk, 15 rok, 55-62, pierwszy lotnik oddziału na młode z ostatniego lotu 300-400 km, pierwszy konkurs na oddział. Tak wygląda ten samczyk, nerwowy, niewielkiej budowy, ale również wydaje bardzo dobre młode. Jego córka w 2019 roku, dwa konkursy z maratonu 800 km. Jako roczna 10 konkursów, jako dwulatka także 10 konkursów. A tu jest matka, również z gołębi Hansa Hirna. Tak się prezentuje samiczka pstra. I tutaj ma takie charakterystyczne łapcie na nogach. Są to super gołąbki. Udało mi się je odkupić i w 2015 roku. I w dużej mierze opieramy właśnie hodowlę na tych gołąbkach. Dziękuję hodowcy za oglądanie nas. Na kolejnych filmach pokażemy kolejne pary rozpłodowe, co dzieje się u nas w sezonie lotowym, o ile ten sezon będzie. Trzymajcie się, pozdrawiam, dobry lot.